Tak, proszę.
Cześć szefie, jak tam z pracą? To ja, Flora.
Witam. No, w tej chwili jestem na urlopie.
Aha, a kiedy by była jakaś praca dla mnie?
No ja wracam za tydzień. Nie z tym, co teraz, tylko następnym i zobaczymy, bo tam też się miało rozstrzygnąć pewne jakieś rozwiązanie, także zobaczymy.
Mhm. Mam nadzieję, że to nie przeszkadza, że jestem osobą karaną, czy przeszkadza?
No w niektórych robotach tak. W niektórych tak.
Aha, aha.
Ale to nic, no zobaczymy.
Ale ostatnio nie przeszkadzało nic.
To nie teraz, a za tydzień, nie?
Dobra, dobra, bo wiadomo, u mnie się nic nie zmieniło, dobrze, no, no.
Telefon. No dobra, dzięki, na razie.
Mhm.
No to.
Ach, mieć takiego szefa to marzenie normalnie.